Cześć, witam was dzisiaj. <laughs> Dobra, więc sobie skoczymy go. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Muszę tą bandę kiedyś odnowić. Dobra, spróbujemy sobie coś wykombinować. Trochę na bok hopy wylądowałem. O kurde! O, bo trochę wybicie podsypałem. Dobrze, mogę wam coś opowiedzieć trochę o moim planie. Mogę wam opowiedzieć trochę o moim planie teraz. Szybko opowiedzieć. Planuję zrobić tak, że będą filmy co 2 dni. Typu niedziela, wtorek, czwartek i sobota. Ale nie wiem, czy mi się to uda. I zobaczymy. Mam nadzieję, że tak, że się uda wszystko. No i jeżeli będę miał czas, to będę robił wam filmy co 2 dni, ale to zobaczymy. Więc możecie, jeżeli chcecie, subskrybować kanał, żeby to was nie ominęło. Jeżeli oczywiście wam się film podoba i doceniacie moją pracę. Mega mi to daje napęd do działania, że tak powiem. No i też polecam zostawić łapkę w górę pod filmem, bo też widzę, że wam się, powiedzmy, podobają filmy. Więc mam nadzieję, że rozpocznę to co 2 dni, takie filmy. I jak rozpocznę, to wam powiem. Nie wiem, czy w tym tygodniu, czy dopiero jak się rozpoczną wakacje. Zobaczymy, wszystko wam powiem, więc taka informacja szybka w sumie. Będą różne odcinki, różnorodne, więc... O, <laughs> ale co jest? Strasznie daleko. Ło, clean w Polsce nie oznacza czysto. Ło, malutki clean.
Nunchaku.
Wow. I się zastanawiam, czy byście chcieli odcinki jeszcze z hulajnogi. To by mnie akurat ciekawiło. Możecie napisać w komentarzu, wtedy mogę nagrywać czasami po prostu filmiki z hulajnogi. No ja nie wiem, zobaczymy. Chyba że taki poboczny po prostu. Później jak znajdziemy jeszcze czas w wakacje, to jeszcze to będzie treningóweczka może gdzieś. Dobra, teraz sobie odnowimy tą bandkę, bo zarosła strasznie. I najpierw wezmę sobie ziemię. Ło! No, co jest? Dobra, bierzemy tą taczkę, ciągniemy. Trzeba tak, dobra. I teraz grabiami zagrabię to wszystko, te roślinki. I na nowo zrobimy coś z tą nową ziemią i z tą starą ziemią.
Dobra, pyk, na razie bandka tak wygląda, może ją jeszcze poprawię. Jest trochę większy kąt, tutaj będzie większy kąt. Widzicie, i teraz będzie lepszy kąt i będę mógł trochę wyżej wjeżdżać i sobie zjechać tutaj na hopę. Dobra, przetestujemy tą bandkę. W sumie ta bandka nie musi być jakaś super duża, ale spoko, że jest w ogóle, bo bez bandki tutaj było ciężko. No i w sumie spoko. Jeszcze by się przydała jakaś napędówka na tą hopę, to by w ogóle było fajnie. Dobra, lecimy. No, bandka nawet jest git ubita. No, jeszcze jak postoi chwilę, to będzie w ogóle git. Pięknie. No, trzeba oddać ostatni skok już na dzisiaj. O, kiedyś takie kadry były. Kiedyś robiłem nie z głowy ujęcia, tylko z właśnie drugiej osoby. Dobra, ja już zakrywam tutaj. O, taki baniaczek mamy, żeby nikt nie jechał. No i jeszcze utwardzimy hopkę i zobaczymy w sumie. Żeby ubić. Ty się tak będziesz patrzył, tak?
No.
Kierowniku! No i idealnie. Dobra. Więc to chyba wszystko z dzisiejszego filmu i mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej. I co? Żegnam już Was na razie. Życzę Wam miłego dnia czy wieczoru. Zależy, kiedy to oglądacie. Żegnam już Was. Na razie, cześć. Mam nadzieję, że się widzimy innym razem.